Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale i chcę zrobić krótkie ogłoszenie na temat e, nowego konkursu, który się pojawił na moim profilu e, na M S P. E, I jeśli chcecie się dowiedzieć dokładnie wszystkiego, to po prostu wpiszcie sobie nazwę w, z hashtagiem wlasnypakietuni i e, ogólnie mówię, na czym to w skrócie polega. Polega to na tym, że e, tworzycie e, artbook z, właśnie z tym hashtagiem um, i w artbooku musicie zamieścić pakiet, który byście chcieli, aby był, i możecie zrobić wszystko. Możecie to zaprojektować w programie, pomieszać ze sobą różne ubrania z, z dodatkami, ale nie można używać prawdziwych unikatów. Na tym właśnie to polega e, trudność w tym. E, no i do na, nagroda to jest oczywiście czapeczka Ink, pozdro, wpis w księdze gości, autografy i spam love it. Um, ale jeżeli chcecie na przykład wziąć udział, no to musicie polubić artbooka, więc e, no życzę wszystkim powodzenia i e, wyniki będą w piątek o godzinie czternastej.